Gloriam et laudem Dei omnipotenti et nobis ad Sancta Mater Ecclesia in festo Petri Apostoli ad vincula Sancta Evangelia Domini Dei Nostri Iesu Christi secundum Mattheum legitur eam exeter cum venationes stantes. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sequentia Sancti Evangelii Domini Dei Nostri Iesu Christi secundum Sanctum Mattheum.
Gloria tibi, Domine.
Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w Trójcy Świętej jedyny, niepojęty. Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego Słowa.
Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego Słowa.
In illo tempore venit Iesus in patres Caesareae Philippi, et interrogabat discipulos suos dicens, quem dicunt homines esse filium hominis? Ad illi dixerunt, alii Ioannes Baptistam, alii autem Eliam, alii vero Ieremiam, aut unum ex prophetis. Dicit illi Iesus, vos autem quem me esse dicitis? Respondes Simon Petrus dixit, tu es Christus filii Dei vivi. Respondes autem Iesus dixit ei, beatus es Simon Bar-Iona, quia caro et sanguis non revelavit tibi, sed Pater meus qui in caelum est. Et ego dico tibi, quia tu es Petrus, et super hanc petram edificabo ecclesiam meam, Et portare inferi non prevalebant adversus eam. Et tibi dabo claves regni caelorum, et quocumque ligaveris super terras, erit ligatum es in celis, quocumque solveris super terram, erit sol solutum et in celis. Per evangelicam dicta delantur nostra delicta.
Laus tibi, Christe.
W owym czasie przybył Jezus do Cezarei Filipowej i zapytał uczniów swoich, za kogo uważają ludzie Syna Człowieczego. A i inni odpowiedzie, odpowiedzieli mu oni, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, inni jeszcze za prawdziwego Jeremiasza lub jednego z proroków. Powiedział do nich Jezus, mówi do nich Jezus, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Odpowiedział Jezus, mówiąc do nim, do niego, błogosławiony jesteś, Szymonie Bariony, synu Bariony, ponieważ ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebiesiech. Ja tobie mówię, ty jesteś Piotr, a na tej skale ja zbuduję kościół mój. Bramy piekielnego nie przemogą. Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Co otworzysz na ziemi, będzie otwarte w niebie. Co zamkniesz na ziemi, będzie zamknięte w niebie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Chwała Tobie, Chryste.
Tyle słów Świętej Ewangelii Pana Boga naszego przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy na krótkie rozważanie tego fragmentu Ewangelii. Skoro mam imieniny, to muszę wam kazanie powiedzieć. Cezarea Filip, Filipowa, sam szpic blisko Hermonu. Tam spotkał, wypływa naprawdę duża rzeka. Mówią, że źródła Jordanu. Tam zaprowadził Pan Jezus uczniów i zadał im pytanie, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego.
Pytanie Pana Boga jest bardzo sprytne, bo już im podpowiedział odpowiedź. Bo człowieka trzeba naprowadzać. Bo Syn Człowieczy u Żydów to była różna koncepcja. Mesjasz, prorok, ktoś o wyjątkowych. To jest nieokreślone pojęcie. Nawet i łączono ze Synem Bożym. Syn Człowieczy. Więc apostołowie, mając taką koncepcję Syna Człowieczego, więc mówią w tych przestrzeniach, co im zasugerował Jezus. A Jan Chrzciciel, że ci uważają za Jana Chrzciciela, że powstał Jan Chrzciciel. Inni, że Eliasz, inni, że prawdziwy Jeremiasz, a jeszcze inni, że jeden z proroków. I wtedy, moi drodzy, z katapulty wyskoczy święty Piotr, ale Pan Bóg to określa. A wy za kogo mnie uważacie? Głos zabiera przywódca. Bez Piotra nie będzie Kościoła. I Piotr leci już z grubej rury. Przedstawia jedną z koncepcji. Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Czyli ty jesteś Synem Jahwe. Piotr wypowiada herezję. Wszyscy są zaszokowani, bo oni wiedzą, o co chodzi. Boga żywego, ty jesteś Syn Jahwe. Nie mogą tego słowa wypowiedzieć, bo nie wolno. Więc Syn Boga żywego. Piotr tylko myśli o tym jedynym Bogu. Ma właśnie myślenie. Wtedy Pan go chwali. Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Bariony. Ale to nie ciało i krew ci objawiło. Revelavit tibi. Do tego nie, jest, nie jesteś zdolny do takich poznań. Tę łaskę dał ci dziś Bóg. My nie jesteśmy zdolni do takich poznań, jakie odkrywamy przez dar orędzi. Ja dzieci mówię o sobie, zapomnij, żeby ze mnie był taki teolog. Z czego? Jak mnie uczono protestantyzmu i wszystko tylko nie o Bogu. Bo powiedziano, jak będziesz miał horon, horyzonty, to trafisz do ludzi. Mamy horyzonty i ludzi nie mamy. Bo my nie mamy wiary, jako kapłani. Kapujecie. A z czego weźmiesz wiary, jak nie masz wiedzy? I nie nauczyli cię otwarcia na Boga. <clears throat> Bo dziś to całe zdarzenie prowadzi Bóg.
I ja tobie mówię, ty jesteś Piotr. Tam tłumaczą, czyli skała, a na tej skale ja wybuduję mój kościół, którego bramy piekielne nie przemogą. Tobie daję klucze niebies- Królestwa Niebieskiego. Dzisiaj Piotrowi zabrali te klucze, rozumiecie? Dziś nie mamy już Piotra. Zrobili z Piotra w Rzymie pajaca. Potrzebują go na tyle, kiedy pasuje do ich koncepcji. Bo tam cała machina przejęła dzisiaj świętego Piotra. Weszła demokracja, liberalizm, z tego wynika synodalizm, moder- modernizm. Inaczej mówiąc, rada parafialna. Pokażcie mi radę parafialną w Niemczech, gdzie kościół, gdzie proboszcz ma coś do powiedzenia. Ma tylko jeden głos, nic więcej. Babki co umyślą, decydują. Kazania bym tego nie mówił, tylko mnie uderzyło pytanie, Panie, powiedz mi, czy Piotr zdradzi? Bo dałeś mu klucze Królestwa Niebieskiego. Zapowiedziałeś, że Kościół niestety cię zdradzi, że przyjdzie czas apostazji Kościoła. Skoro Kościół to jedno, a Piotr to drugie, to, drodzy, Piotr też zdradzi. Bramy piekielne nie przemogą Kościoła, nie Piotra. Choć Kościół będzie zrównany z ziemią, upadnie, bo musi przeżyć to samo, czytałem to, co przeżywa Pan Jezus. Dopiero później nastąp, nastąpi podniesienie się. Do tych zdarzeń Bóg przygotowywuje Kościół od szesnastego wieku, od objawień w Quito. Może były wcześniejsze, nie są zapisane. Ale tam jest pokazane, co się stanie z Kościołem i później już jest współczesnych wiele objawień, które pokazują, co się stanie z Kościołem. W naszych orędziach jest znamienite zdanie: przyjdź, moja oblubienico, mówi Bóg do Kościoła, pokaż mi, co oni z tobą zrobili. Nam pozostaje tylko tyle, co mówi Pan Jezus w orędziach, opłakiwać to ciało i trwać na modlitwie. Więcej nie jesteśmy w stanie ci nic zrobić. Amen.